Zjawisko ciągu wstecznego w kanałach wentylacyjnych to zawsze spory kłopot. W przypadku mieszkania w typowym bloku jego przejawem może być nie tylko zimne powietrze zimą bądź gorące latem wtłaczane na powrót do naszych pomieszczeń, zwłaszcza tych na najwyższych piętrach. Przejawem tak zwanej cofki może być też niepożądany dym papierosowy od sąsiada lub zapachy smażonych i gotowanych przez niego potraw. Natomiast właściciele domów jednorodzinnych mogą odczuć, że do pomieszczeń zaciągane jest zużyte powietrze z pralni bądź garażu lub, co gorsza, wraca powietrze zanieczyszczone spalinami z pieca. Dokładnie to, które powinno ujść przez komin poza budynek. Jest to bardzo niebezpieczna sytuacja, gdyż zużyte powietrze w domu nie tylko nie jest zastępowane świeżym z zewnątrz, ale też dodatkowo zanieczyszczane cofniętymi spalinami. Często można wówczas mówić o zagrożeniu dla zdrowia, a nawet życia mieszkańców domu, szczególnie gdy dojdzie do ulatniania się gazu ziemnego z butli lub tlenku węgla z wadliwego urządzenia grzewczego. Czy można zaradzić takim problemom? Oczywiście, że można. Pamiętając, że eliminacja cofki w bloku mieszkalnym wymaga nieco innych działań niż w przypadku domu jednorodzinnego. Zapraszamy do wysłuchania odcinka podcastu Akademii DARCO. Podejmujemy szeroko pojętą tematykę wentylacji i ogrzewania. Jeśli chcesz być na bieżąco, zachęcamy do subskrypcji kanału, a po wysłuchaniu odcinka czekamy na Twój komentarz lub pytania. W opisie znajdziesz źródła materiałów, z których skorzystaliśmy. Więcej informacji o tym, czym się zajmujemy, znajdziesz na darco.pl, Facebooku i Instagramie. Ciąg wsteczny to zjawisko polegające na tym, że zużyte powietrze zamiast wydostać się kanałami wentylacyjnymi na zewnątrz, z różnych przyczyn zostaje ponownie zassane lub wtłoczone do pomieszczeń. Podobnie określeniem tym opisujemy zjawisko nawiewania zewnętrznego powietrza przez otwory wentylacyjne, które odpowiadają za jego wyrzut. W praktyce wyróżnić można trzy podstawowe przyczyny takiej sytuacji. Pierwszą i najpowszechniejszą jest brak dostaw świeżego powietrza do wnętrza mieszkania dla zapewnienia prawidłowej wentylacji. Jest to sytuacja typowa dla chłodniejszych okresów roku, takich jak zima i część wiosny oraz jesieni. Niestety jest to o wiele bardziej dokuczliwe niż odwrócony ciąg latem, o którym za chwilę, ponieważ skutkuje nawiewaniem zimnego powietrza do ciepłej kuchni lub łazienki, co burzy nasze poczucie komfortu. Co gorsza, ten nieprzyjemny problem potęgujemy sami, szczelnie zamykając okna i włączając wszelkie dodatkowe urządzenia grzewcze, tak lubiane w okresie zimowym.
Drugą, najczęściej diagnozowaną przyczyną pojawienia się cofek jest odwrócenie temperatur i ciśnień pomiędzy wnętrzem domu i atmosferą na zewnątrz z powodu letnich upałów. Jak wiadomo, przy wentylacji grawitacyjnej cieplejsze i rzadsze powietrze z mieszkania powinno zostać naturalnie zassane przez kratki do kanałów wentylacyjnych, po czym usunięte na zewnątrz. Jednak latem sytuacja często jest odwrotna. Na zewnątrz jest cieplej, zaś w domu chłodniej i w efekcie pojawia się ciąg wsteczny. Ostatnia najczęściej notowana przyczyna odwróconego ciągu to błędy projektowe i konstrukcyjne kanałów wentylacyjnych i kominów oraz czasem nieprawidłowe lub też niefortunne ulokowanie komina na dachu budynku. Zdarza się też, że przyczyna leży w nietypowych lokalnych warunkach atmosferycznych bądź nieprzemyślanym kształcie dachu i budynku. Słowem, ile budynków, tyle sytuacji. Wracając do wad konstrukcyjnych, należy wskazać przede wszystkim na zbyt krótkie kanały wentylacyjne i na ich niedostateczną średnicę oraz na za małe wyprowadzenie komina ponad dach. Zaś wspomniana nieprawidłowa lokalizacja komina najczęściej wiąże się z terenami górzystymi, na których wieją silne wiatry. To tam kominy zwrócone nieprawidłowo względem kierunku, z którego wieją silne wiatry, bezpośrednie lub odbite, mogą nie być w stanie wytworzyć odpowiedniego ciągu, mimo że od strony projektu i wykonywania są poprawne. Odpowiedni poziom siły wiatru potrafi jednak pokonać prawidłowy ciąg i wtłoczyć zużyte powietrze na powrót do budynku, co znowu skutkuje cofką. Recept na opisane przed chwilą kłopoty jest tyle, ile jest ich przyczyn. Najłatwiej jest latem, kiedy to wystarczy otworzyć szeroko okna i drzwi balkonowe i w ten sposób uregulować obieg powietrza, usuwając zużyte z pomieszczeń i wpuszczając na jego miejsce świeże. Oczywiście warto też zadbać o nawiewniki okienne, które choć szczególnie zaznaczają swoją rolę w miesiącach chłodniejszych, to jednak powinny pracować dla naszego dobra przez cały rok. A skoro mowa o zimnym okresie roku, to nie sposób wrócić do problemu zbyt szczelnego domu. Odwrócony zimą ciąg najłatwiej jest zlikwidować właśnie poprzez odejście od nadmiernej szczelności i wykorzystanie nawiewników okiennych. Jednak w wielu domach jednorodzinnych dla przywrócenia prawidłowego ciągu wentylacyjnego potrzebne są ich odpowiedniki większego kalibru, czyli nawietrzaki, dla których wręcz idealnymi pomieszczeniami są korytarze i pokoje dzienne. Te samoczynnie działające urządzenia od strony zewnętrznej wyposażone są w czerpnie świeżego powietrza z osłonami przeciwdeszczowymi, następnie w filtry gąbkowe, często też w zawory zwrotne dla eliminacji odwróconego ciągu oraz izolowane anemostaty od strony wnętrza budynku.
Zamontowane w ścianach i często zaopatrzone w specjalne żaluzje dla regulacji ilości napływającego powietrza stanowią idealne rozwiązanie problemu nie tylko zimą, ale w zasadzie przez cały rok. Modele z półki premium mogą posiadać nawet systemy grzałek dla wstępnego ogrzania napływającego powietrza, tak by jeszcze bardziej zminimalizować straty cieplne budynku. Dla domów, w których regularnie pojawia się ciąg wsteczny i na który nawet nawietrzaki nie potrafią wiele poradzić, kolejnym rozwiązaniem problemu, często ostatecznym, są nasady kominowe. Ich działanie jest bardzo proste i skuteczne zarazem, ponieważ zamieniają energię napierającego na nie wiatru na podciśnienie w kanale komina o sile podobnej do naturalnego ciągu. Zastosowanie takich nasad wywołuje prawidłowy ciąg oraz, to ważne, stabilizuje go na względnie stałym i optymalnym poziomie. Najprostsze są nasady stałe. Kolejny poziom to nasady samonastawne, reagujące stosownie na zmiany kierunku wiatru, zaś najwyższy poziom to nasady obrotowe, których łopatki wirników wysyłają powietrze z komina, wywołując stabilny ciąg. W szczególnych sytuacjach warto sięgnąć po nasady obrotowe hybrydowe, które posiadając własny napęd zasilany prądem elektrycznym, gwarantują całkowitą niezależność stabilnego ciągu od zmiennych warunków atmosferycznych. Niezależnie od tego, czy problem odwróconego ciągu wentylacyjnego w naszym domu chcemy rozwiązać nawietrzakami, czy też nasadą kominową, nasze kroki prędzej czy później skierujemy ku produktom marki DARCO. Wybór rodzajów, typów i podtypów jest tu tak szeroki, że nie sposób nie dopasować optymalnego rozwiązania, idealnie dobranego do naszej indywidualnej sytuacji. Doskonałe wyroby DARCO wsparte są ponadto doradztwem ze strony wykwalifikowanych fachowców, o czym można przeczytać więcej m.in. na stronie www.darco.pl. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. Zapraszamy serdecznie na kolejne odcinki. Czekamy na Twoje sugestie i opinie. Do usłyszenia.